Gdzie idziecie?
Ja gadam do Stasi. To jest słabą chorobą.
Nie drzesz, nie blokuj drogi. Ja cię zaraz kurde trzepnę i wywalisz.
No możemy to zgłosić na policję jakby co.
No i co?
To jest ten dziadek.
Ty wiesz, że po tym chodniku nie można jeździć.
Dlaczego pan jedzie?
Bo ja mogę, ja mam specjalne uprawnienia. Proszę pokazać.
Ale proszę co?
No to już nie
Ja nie powiem, to nie jest prywatna sprawa. Ja pokazałem, że mam kartę rowerową, no to niepełnosprawne. Jakie mam nazwisko, jakie...
Jak nie masz? Ja ci proszę legitymację, że jesteś podkomisarzem z policji.
Nie powinno się panu podawać takich danych.
Jesteś podkomisarzem policji.
Okej, ja nie mogę panu powiedzieć swoje imię, nazwisko. Jakby ja chcę, to mogę, ale to jest własne nazwisko.
Ale Borys to jest imię i nazwisko.
No nie powiem, czy to jest imię, czy nazwisko.
Może być nazwisko.
To jest własne dane.
Ale to jest tak. Ty nie masz roweru, jeźdź na piechotę i pokazujesz mi kartę, ale koledzy co?
Oni też mają.
No to
Ja pokazałem, że każdy z was ma.
Chodź, Borys.
To są dowody, że my zdawaliśmy.
Nie, nie tłumacz się, chodź po prostu drugą stroną.
Mój tata w takich sytuacjach dzwoni po policję.
Michał.
Ej, wiesz, ja ci mogę przesłać to nagranie całe, chcesz?
Okej.
Michał.
Ja?